Już w niedzielę trzydziestego pierwszego sierpnia zapraszamy na dwudzieste siódme Dożynki Powiatu Rawskiego, które odbędą się na Gliniankach w Rawie Mazowieckiej. Jest to plac pomiędzy ulicą Reymonta a ulicą Jeziorańskiego. Tegoroczne dożynki rozpoczniemy polową mszą świętą o godzinie dwunastej. Następnie odbędzie się tradycyjny obrzęd chleba. Po nim nastąpi prezentacja wieńców dożynkowych i następnie część ludową zakończymy występem kapel ludowych z terenu powiatu rawskiego. Później przechodzimy do części koncertowej. Na początku wystąpią rawskie zespoły Rawski Big Band oraz Szkoła Muzyczna Monoart, a zwieńczeniem tego wieczoru będzie występ zespołów M I K i Weekend.
Podczas dożynek będzie wiele, wiele atrakcji dla dzieci, dlatego zapraszamy całe rodziny wraz z dziećmi. A o nasze brzuszki zadbają koła gospodyń wiejskich z naszego terenu. Będzie ich aż dziesięć.
Glinianki są nowym miejscem na mapie imprezowo-kulturalnej powiatu rawskiego. Pierwotnie tegoroczne dożynki miały odbyć się w gminie Cielądz. Niestety gmina zrezygnowała, a inne samorządy nie wyraziły chęci współorganizacji największego święta rolników na ziemi rawskiej. W związku z powyższym powiat rawski, starostwo powiatowe jest jedynym organizatorem tegorocznych dożynek.
Każdy nowy teren wymaga dużo przygotowań, aby impreza mogła się odbyć. Ten teren był przygotowany od podstaw, siana trawa i koszenie sukcesywne. Dlatego z tego miejsca chciałem podziękować firmie Rodos, która zadbała o to, aby ta trawa mogła być użyteczna na te dożynki. Chciałabym też podziękować pracownikom ze starostwa, którzy też dużo, dużo pracy włożyli, żeby ten teren mógł wyglądać tak jak teraz. Dziękuję też swojemu synowi, który też kosił trawę tutaj, i panu Zbyszkowi Sienkiewiczowi za to, że użyczał kosiarki.
To miejsce, w którym się znajdujemy, czyli Glinianki, to nie jest zwykły plac, który został tylko przygotowany, zasiana trawa, skoszona trawa. Jest to miejsce, w którym, w które przygotowanie została włożona masa serca, serca wicestarosty.
Dożynki to największe święto rolników i sadowników w powiecie rawskim. Dlatego
Wszystkich Was serdecznie zapraszamy.
zapraszamy!
Bądźcie z nami. trzydziestego pierwszego sierpnia, Glinianki, Rawa Mazowiecka, dwudzieste siódme Dożynki Powiatu Rawskiego.